Po drodze. Jak kwitnę w Olsztynie na skrzyżowaniach, tragedia. Ale fajnie, że też jedzie. Może jeszcze ktoś tam wyskoczy, bo oczywiście na te spotkanko na kawkę umówiliśmy się przez Shoutboxa na forum motobracia.pl, na które też Was serdecznie zapraszam. No takie forum lokalne tak naprawdę, warmińsko-mazurskie, ale jeśli się tutaj wybieracie, albo po prostu jesteście z okolicy, to na pewno tam znajdziecie kompanów w tej samej pasji motocyklowej do pojeżdżenia. Szybki w ogóle był, szybka akcja, bo wróciliśmy godzinę temu, wróciliśmy z Straski. Szybko z Martuś zjedliśmy, usiadłem na fajeczkę do kompa. Janusz napisał, że ma ochotę się gdzieś ruszyć. Ja napisałem, że jeszcze mam ochotę polatać z Martuś. I tak się zgadaliśmy właśnie na tą kawkę. I fajnie, bo Deny jeszcze doleci. Także luksusowo. Może ktoś jeszcze wyskoczy. Denego znacie też. Deny to mój kumpel, który był z nami, ze mną i z Martuś w Alpach. Fajnie się nam razem jechało, naprawdę super. Także będzie kawka w dobrym towarzystwie. I przy okazji trochę jazdy. Ale pan ładuje. Wyścigowy jakiś. Ha. A propos sezonu, to no kończy się nam ten sezon motocyklowy. Tak naprawdę jest wiele osób, które jeździ bardzo, bardzo długo. Jeżdżą nawet jak są już przymrozki. No, ja mam ten motocykl troszeczkę w innych celach, może więcej przyjemności mam z jazdy dosyć dynamicznej, gdzieś tam powykładać po winklach, a jak już jest zimno, no to już dupa z tego jeżdżenia dynamicznej jazdy jest, więc po prostu za tydzień, za dwa tak naprawdę już motocykl idzie w całkowitą odstawkę i nie mam zamiaru jeździć, nawet jeśli będzie słoneczna pogoda. No chyba że przyjdą afrykańskie upały 25 stopni, no to czy tam 20, to słuchajcie, to może jeszcze wyjadę, ale generalnie dla mnie sezon kończy się we wrześniu. Później jakieś tam, nie wiem, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, co najwyżej jakieś takie akcje społeczne, to wtedy jeszcze czasem wyjadę.
Ale generalnie jazda motocyklem już dla mnie sezonowa będzie zakończona, ale nie ma czym się przejmować, bo sezon kładowy będzie w pełni. Jesień, zima, wiosna to najlepszy czas na jeżdżenie kładem, chociaż zimę za specjalnie nie, za zimą za specjalnie nie przepadam, ale kładem i tak w zimę też można sobie fajnie pojeździć. Po lodzie przede wszystkim, wyścig lodowy na kolcach, po lodzie rewelacja, naprawdę fajna sprawa. Także ten sezon kładowy też za chwilę będzie można uskuteczniać. Tutaj mógłbym śmiało przeprosić moich kolegów kładowców, ponieważ nie mam czasu na kładowanie z wami, chłopaki. Akurat za bardzo nie mam jak pojeździć, także no, w lato wolę korzystać z motocykla, bo ten sezon na motocykl jest bardzo krótki, a no, tym kładem można byłoby tak naprawdę jeździć cały czas. Chociaż ta jazda w lato takie, ja za latem na kładzie nie przepadam, bo się mocno kurzy, jest sucho, wszystko jest mocno, mocno wyrośnięte. Jeśli chodzi o trawę, różne takie sprawy. I na kładzie jeździ się wtedy tak sobie, no powiedzmy. Chociaż jak jest dobry teren, jakieś dobre bagniska, ciężki, wymagający, to i to lato też ciekawie jest pojeździć. Ostatnio byliśmy na fajnej wyprawie kładami, ekstra fajne rozlewisko takie bagienne. I tyle trawy nam się nawinęło na koła, że koła nie chciały się skręcać. <laughs> Na półosie tak naprawdę, na wahacze. Kłady nie chciały pływać nawet. <laughs> Tak było. Chciałbym jeszcze dla Was nagrać taki odcinek vloga jak w ubiegłym roku. Takiego podsumowującego trochę sezon, trochę sprzęt. Działo się w tym roku całkiem sporo, tak jak i w zeszłym. Trochę kilometrów się nakręciło. No, nie wiem. Myślę, że gdzieś teraz jest z 12 tysięcy. Może trochę lepiej, nie wiem. Zobaczymy później. Ja do tego vloga mam nadzieję, że jakaś pogoda będzie. Chciałem też Wam opowiedzieć o oponach, na jakich ganiałem ten sezon. No, jak się na nich jeździło i czy się nadają, bo to jest ważna sprawa. Wybór opon jest bardzo trudny. Każdy chwali swoje tak naprawdę.
Ja staram się opowiadać wam o tych rzeczach, których używam, jak najmniej stronniczo, żebyście mieli realne przełożenie na to, jaka jest użyteczność tych wszystkich gadżetów. Wiadomo, no, gadżetów do motocykli, ubiorów, tego wszystkiego jest całe multum, naprawdę. W tym sezonie możemy śmiało poopowiadać o tekstylnych ubraniach, które używaliśmy razem z Martuś. O motocyklu, bo jest to jego drugi sezon. Drugi sezon u nas. Też nie lekki, ale motocykl ma coraz większy przebieg i pewne rzeczy trzeba było już zrobić. Ale o tym faktycznie opowiem wam przy okazji właśnie vloga podsumowującego sezon. Myślę, że vloga o oponach rozbiję na oddzielny temat, bo no mówię, te opony to temat rzeka i ciężko jest się... Proszę bardzo. Jeśli ma pan ochotę jechać, to mi się nie śpieszy. Proszę bardzo, o, piąteczka. Było tego sprzętu i tych wyjazdów. <laughs> Staram się łapać każdą wolną chwilę, kiedy jest pogoda znośna do jeżdżenia motocyklem, żeby tym motocyklem faktycznie jeździć. Nie jest to łatwe. Tak naprawdę jest mi coraz trudniej. Dużo, dużo pracy. No właśnie, to też jest dosyć skomplikowane, bo czasem jak pytacie mnie na YouTubie, gdzie pracuję, pracuję w salonie motocyklowym. Generalnie zajmuję się tam wieloma rzeczami. W każdym bądź razie, jeśli wydaje się wam, że to jest taka lekka, miła i przyjemna praca, że sobie siedzę w salonie i klient przychodzi raz na, nie wiem, raz na 3 godziny, raz na 5 godzin, nie wiem, raz dziennie. To tak nie jest. Praca jest naprawdę wymagająca i trzeba sporo się poświęcić, żeby to się kręciło, żeby to wszystko działało. To, że praca w salonie motocyklowym wcale nie jest lekka. Chociaż wielu z was tak uważa. Ale musielibyście posiedzieć ze mną kiedyś <laughs> przez chwilę w robocie, to byście wiedzieli, o czym mówię. Pamiętajcie, że zawsze dobrze tam, gdzie nas nie ma. <laughs> Ja na swoją pracę nie będę narzekał, bo jest dobra i narzekać nie mam zamiaru. Mam nadzieję, że wasza praca też jest ok.
No u mnie trochę jest może o tyle lepiej, że czasami mam z niej sporo frajdy. Naprawdę sporo. A czasami jest ciężko, no. Czasami jest ciężko. Wracam po robocie, jestem wyprany, wyprasowany jak po praniu mózgu, także na motocykl w ogóle się nie nadaje. To też właśnie, bo pewnie też się dziwicie, czemu nie jeżdżę motocyklem do pracy. Nie jeżdżę, bo rano jest spoko. Po wypoczętej nocy, powiedzmy, jest ok, ale jak miałbym jechać motocyklem później po pracy, to wygląda to już nieciekawie, bo jestem psychicznie bardzo zmęczony i mogę doprowadzić do wypadku. Tak samo po pracy nie jeżdżę, chociaż mógłbym, to jestem tak psychicznie zmęczony, że nie da się jechać po prostu. Człowiek jest, nie wiem, no wypracowany. Ale ruch. Ha. Dobra, dojeżdżamy tu na stację, zjedziemy i poczekamy na Denego. Pewnie za chwilę będzie.